Dzień dobry, tutaj Papiernikowa warsztatownia i kolejne spotkanie z cyklu Przygoda z ceramiką. Dzisiaj zajmiemy się przedmiotami dekoracyjnymi. Ostatnio robiliśmy użytkowe przedmioty, dzisiaj dekoracyjne. Proponuję formy aniołków. Jest to bardzo popularna, popularny motyw na prezenty. Dużo ludzi zbiera aniołki, dlatego jest to taki bardzo praktyczny i zawsze trafiony prezent. Tu chcę Wam pokazać aniołki, które robię z form. Robię je z form, ponieważ przy większej ilości zamówionych przedmiotów te formy dobrze mieć. Jednak wiadomo, że taka forma jest, jest pewnym ograniczeniem. Trudno już pracować twórczo, robić swoje pojedyncze, unikatowe rzeczy, pracując tylko na formach. Dlatego chciałabym, żebyśmy spróbowali zrobić aniołka takiego na przykład. Może być w każdej innej formie, zależy jak, jak podpowie Wam wyobraźnia. <clears throat> To jest aniołek zrobiony przez dziecko na jednych z zajęć u mnie. Jak widzicie, ma formę takiego aniołka latającego, półleżącego. Pokażę Wam, jak takiego aniołka zrobić. Natomiast jak ten Wasz aniołek będzie w efekcie wyglądał, no to już zależy od Waszej wyobraźni, od Waszych łapek.
I've made excuses in my life.
Tym razem wałkujemy glinę, przygotowujemy do zrobienia płaskorzeźby aniołka. Aniołki już oglądaliśmy.
You've shown me the door. And don't forget, I know you've always been blinded. With a face like mine, you'll never need reminding. And all I am is locked up in this room.
Możecie sami zaprojektować, w jakiej formie ten aniołek będzie. Czy będzie to aniołek stojący, latający, czy będzie miał jakieś atrybuty w rączkach, czy będzie miał trąbę, czy jakiś inny instrument muzyczny. Wszystko zależy od Waszej inwencji twórczej. Ja tu Wam chciałam pokazać takiego właśnie prostego aniołka latającego. Tu mu przygotujemy. Najlepiej delikatnie wykonać ten rysunek patyczkiem do szaszłyków. Tutaj mamy aniołka, rysujemy buzię, zaznaczamy skrzydełka. Nasz aniołek, powiedzmy, będzie trzymał trąbę i będzie na niej grał.
Na razie możemy y, zmienić, gdyby się nam nie podobał nasz rysunek. Po prostu zacieramy delikatnie palcem i możemy ten rysunek wykonać inaczej. My tutaj robimy teraz naszego aniołka grającego na trąbce.
And all I am is
Tutaj zostawiamy mu miejsce na skrzydełko. Tu będzie drugie skrzydełko. Czasami przypadkowa forma y, gliny, y, tego kawałka gliny, który rozwałkujemy, podpowiada nam kształt aniołka. Tu będzie druga rączka i sukienka. Jeżeli jesteśmy zadowoleni z wykonanego przez nas aniołka, wówczas przystępujemy do wycinania.
in the floor.
Tym samym patyczkiem naciskamy tylko mocniej.
This just seems serious. You've shown me the door. And don't forget, I know you've always been blind.
Nasz aniołek po wycięciu będzie miał kształt, który żeśmy chcieli osiągnąć, ale będzie całkiem płaski. Więc żeby ten aniołek nie był taki płaski właśnie jak od, od wałka, postaramy się yy, jeszcze dodać do niego różne faktury i dokleić yy, trochę gliny, która będzie nam zaznaczała miejsca bardziej wypukłe.
In so many ways.
No proszę, nasz aniołek na razie wygląda tak. W domu, w kuchni u mamy możemy znaleźć różne dziwne narzędzia, które się nam przydadzą. Na przykład do zrobienia faktury na skrzydłach tego aniołka. Niekoniecznie to muszą być prawdziwe narzędzia ceramiczne. Mogą to być różne znalezione w domu, w domu narządka. Te są na przykład do ciastek, ale ja je wykorzystuję do gliny. I tutaj mamy taki wzorek, który możemy wykorzystać do zrobienia faktury na skrzydełkach.
With a face like mine, you'll never need reminding. And And all I am is locked up in this room.
Skrzydełka mamy zrobione. Teraz spróbujemy jeszcze mu podkreślić buzię, tą tutaj trąbkę, którą żeśmy zaprojektowali sobie, i zrobimy troszkę y, takich pogrubień, które będą nam y, y, symulowały materiał, który się marszczy na sukience.
That's
Y, przyklejona już jest buzia. Trochę nam y, urozmaica się ten, y, ten, ten aniołek nasz. Y, dokleimy mu jeszcze włoski, kawałki gliny. Wy, wy, y, wybieramy sobie mniej więcej tą wielkość, którą tutaj mamy.
I've made excuses in my life.
Posmarowane, jak widzicie, jest od spodu szlamem, czyli wodą z rozpuszczonymi resztkami gliny.
You've shown
Tu mamy przyklejone włoski. Teraz jeszcze podkreślimy tą trąbkę, żeby też była troszkę bardziej przestrzenna.
though you've always been blinded.
Jeszcze popracujemy nad sukienką.
Never need
I będziemy mogli naszego aniołka odłożyć do suszenia.
And all I am is locked up in this room. Never had a chance to be
Staramy się w rękach zrobić kawałki, które przypominają nam tutaj ten zaprojektowany fragment.
in so many ways. I've made
Trąbka jest. I teraz jeszcze spróbujemy zrobić wałeczki, tylko takie, żeby z jednej strony były cieńsze, z drugiej szersze. One będą udawały fałdy na sukience aniołka.
me the door.
To jeszcze powykańczamy narzędziami.
Oh, you've always been blinded. With a face like mine, you'll never need reminding. And all I am is locked up in this room. I never get a chance to be with you. And that's symbolic in so many ways.
I drewnianymi nożykami staramy się to później podrzeźbić te, te kawałki gliny przyklejonej.
Tego typu prace są nazywane reliefem, czyli pracami dwuwymiarowymi. Mają swoją grubość i dodatkowo jeszcze nie są tylko płaskie, są także podrzeźbiane, jest zaznaczona trochę głębi. Wykorzystaliśmy tutaj, jak widzicie, jeszcze dodatkową fakturę. Do zdobienia tego aniołka wykorzystujemy zwykły patyczek do szaszłyków. Jest to bardzo praktyczne i proste narzędzie, które się nam na pewno przyda do pracy w glinie. Aniołek jest prawie gotowy. Jeżeli po wysuszeniu, po wypaleniu będziemy go chcieli powiesić na ścianie, nie możemy zapomnieć o dziurkach, które będą nam służyły do przeciągnięcia sznureczka. Jeżeli zapomnimy o tych dziurkach, wówczas będzie nam bardzo trudno po wypaleniu te dziurki zrobić, ponieważ wypalona glina jest już twarda i wówczas wy-, wywiercenie takiej małej dziurki jest problemem. Pracę możemy na koniec jeszcze wygładzić, wygładzić pędzlem zanurzonym w szlamie lub w czystej wodzie, ponieważ służy to już tylko, nie ma to jakiegoś znaczenia do klejenia, jest jedynie znaczenie estetyczne, żeby wygładzić wszystkie niedociągnięcia i żeby nasz aniołek miał, miał powierzchnię łatwiejszą do pomalowania po wypaleniu.
And all I am is locked up in this room. I never get a chance to be with you. And that's symbolic.